Siema, tu Remas097, a dzisiaj zaczynamy naszą nową serię WarCraft. Nagrywamy ją z Kuściem, DJ-em i z Tomkiem.
Siema.
Będzie słychać tylko mnie i Tomka, ponieważ to są dwie drużyny, które ze sobą rywalizują, więc no, ich nie można słyszeć ich planów, nie? Dobra, niech będzie znak, że zaczęliśmy. To chodź tu. I wyrównaj ziemię, tak o tutaj.
To mam to wyrównać, tak?
No. A ja drewno już kopię. Znaczy, kopię, ścinam. Ręką.
Wytrób patyki.
No wiem, i chcesz łopatę?
A jak?
To czekaj chwilę. Zmienię to. Crafting. Patyczki. Czekaj, tu postawię. Na razie zrobię tylko kilofa, żeby nie marnować drewna. I kamienne zaraz będziemy mieli, nie?
No.
Ej, masz Matiego znajomych na Skype'ie?
DM?
No.
Chyba mama, co się stało?
To weź do niego napisz, bo on do mnie pisze, że nagrywamy, żeby nie pisał. Gdzie to zacząć kopać? Czekaj, weźmiemy z tyłu.
Nie ma go. U mnie jest offline.
Wiem o tym, no bo jest na niewidocznym.
Bo napisać, żebyś nie pisał, żeby on nie pisał.
Tak. O, jest. A, to czekaj, szybko ci zrobię tylko tego. Gdzie jesteś? Trzymaj.
Tu. Dzięks.
Spoko. Trzeba jakoś, nie wiem, znaleźć trochę żelaza albo coś i wtedy zaatakować, nie?
No.
Albo zrobię dwa miecze kamienne i szybko... O, dobra, mam żelazo. Szybko, trzeba tylko ten.
O, jabłko mam.
<laughs> No to napisz, że pech.
Czekaj, jeżeli mamy jakieś sadzonki, to... Mamy jedno.
Cicho, cicho, niby, że nie mamy.
Ej, ale mamy tylko jedno, nie? Okej, to co? Najpierw kilofa zrobię. Pyk. I piec.
O, już się skończyło.
Co się skończyło?
Wiesz co. To co mi dałeś. Czekaj, zalepię tutaj.
To znaczy, co się skończyło?
Ta twoja szpadelka.
Aha. <clears throat> Chcesz drugą?
Łopata ta twoja. No.
Już sekundę, tylko wykopię żelazo.
Zrób z kamienia i tak, i tak. Żelazo trzymaj.
Wiem o tym, żelazo to zaraz miecze zrobimy żelazne. Chodź tu zejść do mnie na dół, to dam ci. Z tyłu na tym. Na wyspie masz. Tam zejście takie.
O, tu ciemno.
No trochę muszę... O, jest ten. Czy jesteś? Jesteś? Dobra, masz.
Nie wiem, jak tu może coś tu widzieć.
Ja mam na jaskrawość, ten widoczność na jaskrawo, więc jest całkiem spoko.
Dobra.
Dobra. Jeżeli teraz na YouTube nic nie będzie widać, to sorki, bo ja właśnie węgiel kopię, żeby było widać te. O, i żelazo znalazłem, to jeszcze lepiej. Dobra. Sporo węgla. 19 węgla. O, jeszcze tu jest węgiel. Raczej żelazo. Weźmy to tak, tutaj to. Niech się żelazo już przetapia.
A nie będę tego ten, tylko po prostu w dół się przekopię.
No, już się skończyło.
Znowu?
No.
Czekaj, żelazo na razie nie ruszaj, tylko... Jak się 4 TT przytopiły żelaza, to idziemy ich atakować. O, akurat 4. Ale kików nie ma.
Na gołe klaty.
Patyka mi oddawaj. I zrobię skrzynię, mam nadzieję, że starczy tego. Jest, tylko jedno drewno zostało, ale to spoko, zaraz wyrośnie drugie.
Mam 4 razy po 64 ziemi. Masz skrzynkę tu gdzieś?
Tak, jestem.
O.
Chodź, masz miecz.
Co oni napiszą?
O, masz jabłka? Ile masz jabłek? A ile masz tych na jedzenia?
Jedno. Prawie całe.
To daj mi jabłko, bo ja nie mam. Ja mam tylko połowę. Zjem sobie. No ej, weź schowaj miecz, schowaj miecz. I chodź takowi idziemy.
Pod wodą lepiej.
A no tak, bo wtedy jest, nie widać imienia tak bardzo, nie?
No.
A jak coś, to gramy już na 1.2 wersji Minecrafta.
Za żabką płynę.
<laughs> Dawaj, oni są pod wodą, a raczej pod ziemią, to szybko.
Będą nas słyszeć.
To idź na shifcie, ej, na shifcie idź. Na shifcie idź, a ten biegnie. Dobra, dawać ich tam. Żelazo, żelazo, węgiel. Ała, sorry, nie ciebie. Zbieramy rzeczy. I biegniemy, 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 bo oni nam mogą zabrać. Ej, kuś już do nas płynie, to trzeba szybko. O, ale się tam tych monsterów zespełniło, jeny. Widzisz to?
Widzę, widzę.
Jo.
Co teraz? Trzy szkielety kuś się gonią.
Wiem o tym. Tylko trzeba jakoś to teraz tak zrobić, żeby te szkielety mnie nie zabiły.
Chyba creeper wybuchnie zaraz. Ty do mnie przez wodę strzelają, lol. O, expa ci dałem trochę. Ała! Wszystko cię goni.
Zaraz ginę, zaraz ginę, zaraz ginę.
Ja szybko na chatę biegnę, nie? Ała! Jedz te jabłko.
O! Nie mam, już zjadłem.
Ten teleportowy się teleportuje się pojawi, już mam pograne.
Dobra.
I Spider mnie goni, wszystko mnie goni.
Cicho. Trzeba nasze rzeczy zabrać.
Mamy pograne, dobra, padam. Padam już.
No ja też padłem.
No ile trzeba odrodzenie klikać, no. Odrodzenie. No, chyba mam najgorszą wyspę z tych wszystkich.
Ej, moje rzeczy Bo moje wszystkie...
Ty, czemu on trzyma?
Jest, kuś, wybuch. Trzeba do niego biec. Płynąć szybko.
Ty, Enderman trzyma ten, no Jezu.
Ała.
Ty, DJ mnie zabił.
Wiem o tym. Szybko do góry, do góry, do góry, do góry. Jest. Kurczę, szkoda, że tutaj nie ma żelaznego miecza.
Ty, biegną do naszej kryjówki, ty. Okradają nas.
To biegnij szybko do nas, do nich.
Jest, padł. Kuś pada też. Jest, ubiłem ich.
Dajesz, dajesz, dajesz!
O, ale rzeczy mam. Miał przy sobie 14 tego Irona miał.
Wiem, no bo ze mnie wypadło. Dobrze jest!
10 stafów żelaza.
Jest! Dawaj mi miecz, dawaj mi żelazny miecz.
Nie mam, a nie mam, trzymaj. Ej, wbija tu!
Wow! O, ale mnie ściągnął z ręki, nie?
Dobra. Mnie też, bo ja ciebie atakowałem. Bo nie wiedziałem, który kto który.
Ale teraz już jest po nas, nie?
Dawaj, idziemy do niego.
Ha! <laughs> Dzisiaj nawet kuścia ściągnął.
Musimy go lać szybko.
Nie patrz na...
Kuś nas goni szybko. Dobra, DJ powinien już paść. Lejemy go, dawaj. Ucieka już.
Zabijać go, zabijać go! Dobrze, bić go, bić go tam!
No on ucieka, za szybki jest.
Tam są szkieletony i pająki, to jest dobrze, bo będą jego biły też. Nie da rady dojść do swojej tej kryjówki.
Kuś nas goni.
To co? Na razie trzeba się zająć tym. Już go pająki biją.
Dobrze, niech go leją. Tak jest! <laughs> Ukradł tam skrzynkę nawet, śmierdziel.
Wow! Bierz te rzeczy! Dawaj, nie padaj, nie padaj! Masz...
Kusiu ma miecz, uciekaj, uciekaj.
Nie uciekaj, idź do niego, bij go!
Nie mam życia już.
Aha, dobra, czekaj.
To jak może mieć pod wodą lać? No Jezu, jakie lagi.
Szkieletony go będą biły, biją. No chodź, Kuściu, chodź.
Ja, jakie to jest nie fair.
Ja Kuścia chcę tam ubić. Bo on ma dużo żelaznych rzeczy.
No ej, no. Ja, dobra, to jest nie gram, tylko takie lagi są.
Dobrze jest, dajesz.
Tak.
Dawaj, Kuściu, gin! Kuść, gin, kuść, gin.
Przeteleportowałem się i bum. A on ucieka z moimi rzeczami.
Jest! Teraz mogę rzeczy wziąć.